Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy łowić ryby. Które ryby? No powiem wam tak, pojaw się te za sześć tysięcy, przed chwilą kupiłem sobie ją. To jest nowa łódka moja, moja nowa łódka, bo miałam drewnianą. <clears throat> Dobra, chodź, jedziemy sobie. To nie jest jak to jest mój kolega. Ej, w ogóle. Czekajcie widzowie, czekajcie. A tam jest mój kolega, mój kumpel. Lew. Chodź. Nie, niech ja nie będę ten łowił u niego miejsca, bo będę w swoim miejscu łowił. Wiem, że on jest sypsy, ma sypsy, bo jest droższy. Ocean. Jesteśmy przy oceanie. Nie wiem, gdzie jest pan Fiodor. Dobra, yy, zmieńmy grafikę, bo tutaj chyba nie jest bardzo dobry serwer. Tak, to nie jest dobry serwer, który wybrałem. Bo ten serwer jest zrobiony z dużymi ry- rybami na pewno. Patrzcie, co tu teraz się dzieje tu. Patrzcie, jakie tutaj się dzieją lagi wielkie. Za to, za, za to, że musiałam jeszcze grafikę zmienić, dlatego że nie to co, że laguje się wszystko. To jest, to jest niefajne. Do nagrywki filmu. Musiałam ten stary odcinek, który teraz nagrałem, usunąć, dlatego że miałam koszmarne lagi. To ja wiem, co to za serwer jest, bo jak zwykle musi na ten serwer być mój też drugi kolega. Mój się to rzuca się jak Michael Jackson, ale mamy łososia. Łosoś sześć kilo. Mały, mały, mały. Nie miałam. Miałam większe ryby. Miałam większe ryby, widzowie. <clears throat> Wszyscy w ogóle mają... Ty, no jeszcze drugi nam. Drugi będzie z nami łowić ryby. <clears throat> Widzicie, tak to się robi. Łowimy wszyscy. Ej, on ma chłop brania. O kurde, fajna ryba. O kurde, ja też mam rybę. Ale nie, słaba ryba, słaba ryba. Bo widziałam, widziałam w, rzec, no, w rzece. Chyba mam drugiego łososia. <clears throat> Oj, oj, chyba... Nie, dors. Dorsa mam. Mhm. <clears throat> <clears throat> Może koło ich. Bo tutaj jest jaki, jaka rzeka? O Jezu, gigantyczna rzeka to może prawdopodobnie może być ta legenda, legendarne. Prawdopodobnie. Roblox, usuń się. Nie no, kurde. Dobra, tak będę łowić już. Brania mam słabe. <clears throat> Na ten odcinek może nie będę miał takich gigantów. Jak to powiedzieć, mogę mieć fioletowy znak. Jak to każdy wie, fioletowy jest bardzo dobry. Prawie najlepszy. A co mamy? Dwunasty level. To jak zwykle musi stanąć. Tak, on musi stanąć. Dobra, mamy kolejnego dorsza, który jest grubszy. <clears throat> Idealnie, tak, idealnie. <clears throat> Słabiutkie rybki. O, ma, o, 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 o. Ma rybę, ma, ma, nie, to nie, nie jest widzowie ryba, ale to jest jakiś granatnik. Nie wiem, ale on znalazł ten epicki. Wiem. Wiem, że to tysiąc złotych kosztuje. Właśnie mi jest potrzebne. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Widzowie, teraz już nie wiecie, co to jest, ale może wiecie, jak jesteście do... Nie. To była ryba legendarna, która na tą wędkę chyba nie będzie pasować. <clears throat> Tylko niestety nie udało mi się. Kurde, mogę mieć gigantyczną rybę. Jak to na mój znak bym nie miałbym. Myślałam, że ja mam branie. O kurde, ja też mam branie. Słaba ryba, słaba ryba. Pa, nie, to jest najmniejsza ryba. Małpka, małpka, małpka. Nie. Nie. Ryba, dziwne, dziwne. No i w końcu on sobie pole, po, pojechał, to czyli mamy więcej miejsca. W ogóle widzowie, opłac-, widzowie, zróbcie tak, jak gracie tą grę, idźcie na ocean, bo się naprawdę opłaca. Nie to, co, że możecie mieć duże ryby, to możecie mieć ileś procent szans mutac-, z mutacji ryby. <clears throat> Bo to jest idealny pomysł, żeby to yy, pójść tam. O kurde, mam rybę znowu. O kurde, mam rybę znowu.
Widzowie, też to będzie długi film. Na pewno nie mam z mutacji, to by musiało być żółty kolor. I mam złowionego łososia. Niestety mam teraz słabe ryby. Nie wiem, dlaczego mam teraz najsłabsze ryby od nich. Może w nocy to one takie brania nie są tutaj. Chłop nie ma awka, ale stoi i nie robi. Jiu-jitsu. Jiu-jitsu, Sena... Schina... Jiu-jitsu. O kurde. O kurde. Patrzcie, co on ma za rybę. Meteory to nie ryba. Pow, kiedy my łowimy sobie ryby. Jej, a on. Du, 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 du. Dobra, my też sobie połowimy sobie rybki. Na sedząco. To nie jest tak, że ja lewituję. A po pierwsze nawet... O kurde, ja zapomniałam ten... Jaką ma za rybę? Myślałam, że on ma legendarną rybę. O kurde, dlaczego ja nie mam rzuconej ryby? Dlaczego ja nie mam rzuconej wędki? To dlaczego ja nie mam brania? A, miałam rzuconą rybę, to... Dobra, widzowie, to jest ostatnia ryba i... Którą złowię. No i wychodzi... A, to jest Kuba. On jeszcze ma tą kolorową rybę, dobra. Możemy jechać, widzowie. Niech on się dusi, niech on się dusi. I takiego nie lubię. A, spokojnie sobie siedzimy. Helikopter, helikopter, hopter. Boże, gdzie ja jadę, X D? Patrzcie, gdzie ja jadę.
Ja się tak, tak się zdziwiłem. No i dobra, mamy kolejną rzecz do zrobienia. Niestety, widzowie, mamy słabe ryby, to niestety. Jak mam teraz, pokażę wam. No kurde, wiem, że mam tą rybę. E. Tak, chcę to sprzedać, chcę to sprzedać. Tak, chcę to sprzedać, chcę to sprzedać. Chcę to sprzedać. Chcę, chcę to sprzedać. A, muszę znaleźć, pokazać rybę. Chcę to sprzedać. Chcę to sprzedać. No. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. No i pa, pa, pa.